Produkcja zaczyna się już na etapie tak naprawdę łąki, gdyż wszystko, co potrzebujemy do produkcji mleka, mamy tak naprawdę z własnego gospodarstwa. Nie skarmiamy krów kiszonkami z kukurydzy, ani soją, ani żadnymi paszami takimi przemysłowymi G M O. Tak jak dawniej produkowano, gdzie to, ta wydajność krów to była na poziomie piętnaście dwadzieścia litrów, no i my właśnie też dążymy do takiej wydajności. Nie chcemy krów pompować dodatkowo, żeby dawały tego mleka więcej, chcemy, żeby to było najlepszej jakości produkt. Tak naprawdę całe lato chodzą krowy na pastwiskach, na łąkach. Ktoś to taki mądry powiedział, że trzeba jeść tak jak lekarstwo, bo inaczej lekarstwo będzie naszym jedzeniem.
Wraz z żoną produkujemy oleje tłoczone na zimno z własnego gospodarstwa, uprawy, bez dosuszania opryskowego na polach. No co mogę więcej powiedzieć? Samo zdrowie, oleje prozdrowotne. Naszą główną uprawą taką flagową jest ostropest plamisty. Olej świetnie działa na układ trawienny. No i pokazujemy, że można niektóre rzeczy farmaceutyczne zastąpić czymś prosto od rolnika, czymś zdrowym, co na pewno przy dłuższym stosowaniu pomoże.
Jabłko wiśnia jest wpisane zarówno na listę produktów tradycyjnych, jakoś tradycja, także to jest najbardziej doceniony y, smak.
A kolor ma świetny. Aha. To jest doskonała inicjatywa, dlatego że mieszkańcy Łodzi, którzy na co dzień nie mają dostępu do produktów najwyższej jakości, produktów różnego rodzaju, nabiałów, warzyw, owoców, miodów, które są produkowane na terenie województwa, właśnie tutaj, dzisiaj na takim bazarku mogą zrobić zakupy. To jest doskonała okazja, żeby kupować produkty ekologiczne, produkty zdrowe i produkty polskie, czyli korzyść jest obopólna, zarówno dla kupujących, którzy mają dostęp naprawdę do żywności najwyższej jakości, a z drugiej strony dla tych producentów naszych, którzy czasami mają małe gospodarstwa, niekoniecznie największe i dużą okazją jest dla nich móc sprzedać takie produkty mieszkańcom Łodzi. Dlatego wspieramy gospodarkę, zdrowo się odżywiamy, kupujemy polskie, kupujemy zdrowe.
My nic nie dodajemy. Co znajduje się w owocach, warzywach i ziołach, znajduje się po prostu w naszym soku. Definicja soku jest jednoznaczna, że sok powinien być bez żadnych dodatków, bez wody, bez cukru, bez konserwantów. I takie są właśnie nasze soki.
Zainteresowany jestem, żeby coś kupić, coś prosto od rolnika, nie bez pośrednika. No bo pośrednik to ja nie, nie, nie wierzę im, tym pośrednikom, a od rolnika tu mam napisane wszystko, yy, gdzie jest, skąd, co jest, jak to wygląda.
Prowadzę gospodarstwo ekologiczne i od jakiegoś czasu postanowiłem do, docierać do klientów bezpośrednio, że uważam, że właśnie możliwość poznania potrzeb klienta, a z drugiej strony też i klient może poznać rolnika i wtedy jest świadomy wartości towaru, jaki kupuje i za co płaci. Tutaj też w ciężkiej pracy rolnika ważne jest dobre słowo, które się otrzymuje od konsumenta, tak? A tutaj i to też daje siłę do dalszej pracy, bo tutaj nie ma co ukrywać, że to jest to ciężka praca, tym bardziej praca na gospodarstwie ekologicznym, kiedy większość pracy wykonujemy ręcznie. To, co mogłyby zrobić środki chemiczne na plantacjach, robimy to ręcznie, także to jest duża, duża, ciężka praca i czasami jest dosyć tej pracy i ma się ochotę powiedzieć koniec, ale ci klienci, których tu spotykamy, tak jak pan, on zawsze daje tutaj tą nadzieję, że mówi, żebym to robił.
Właśnie widzę, że to jest bez chemii.
Proszę bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Dziękujemy. Powodzenia.
Dziękujemy.
Towar przywieziony dziś jest prosto ze wsi. To jest bardzo ważne, że jest świeży, świeży towar. My się w tym wpisujemy w tą całą program, który jest już wdrażamy od pewnego czasu handlu detalicznego, rolniczego handlu detalicznego. Wprowadzamy ustawy, prawo, które pozwala, która pozwala na, na tę sprzedaż bezpośrednią rolników. Tego wcześniej nie było. Nie było można rolnikowi sprzedawać produktów przetworzonych bezpośrednio. W tej chwili można. Do stu tysięcy złotych będzie bez podatków. To jest wielka kwota, a powyżej stu tysięcy złotych tylko dwa procent podatku. To jest takie udogodnienie, skrócenie drogi od pola do stołu. My się również wpisujemy tym działaniem w no, projekty unijne, w zapowiedzi unijne, bo Unia Europejska o tym w tej chwili zaczęła mówić, żeby właśnie tą drogę od pola do stołu skracać, żeby ten produkt nie musiał tak daleko jechać, żeby nie, nie musiał przechodzić przez wielu pośredników. Unia Europejska mówi, ale my to już robimy. Jesteśmy pierwsi, jesteśmy, jesteśmy na, o krok do przodu od Unii Europejskiej. To Unia Europejska się będzie od nas tego uczyła i to jest bardzo, bardzo ważne.
Kury są karmione paszami ekologicznymi. Są puszczane na łąkę i właśnie sobie chodzą. No te jajka na pewno są lepsze od tych kupnych, tych sklepowych. Na pewno są zdrowsze i lepiej smakują.
Kiełbaska.
Kaszanka jest tradycyjna.
Tradycyjna, ja widzę właśnie, że po zapachu widać od razu, że to bezpośrednio.
Wszystko jest tradycyjne. Wszystko tradycyjne.
Kiełbaskę taką jedną.
Tak, oczywiście, że tak. Pasztetową i kaszankę.
Te wędliny na pewno są lepsze, bo są wyrabiane w naszym gospodarstwie z naszych świnek, produkowane mięso z naszych świnek. No i staramy się to robić jak najlepiej tylko możemy i żeby to miało wygląd i smak przede wszystkim. Znaczy tu nie ma żadnych konserwantów, to jest wszystko naturalne, mięso jest praktycznie sto procent mięsa w mięsie. Wszystko jest ręcznie robione, mięso jest ręcznie krajane w, w te wyroby. Jest tylko zapeklowane i, no i wkładane w osłonki. No jest dużo pracy przy tym.
Mamy bardzo dużo gospodarstw rolnych na terenie województwa łódzkiego. To jest ważne, żeby nasi rolnicy sprzedawali żywność wysokiej jakości właśnie w dużym mieście Łodzi, żeby konsumenci naszego miasta mogli spróbować tych produktów. Nie ma tej tak zwanej pasteryzacji produktu. Muszę powiedzieć tak, że produkt wyprodukowany do stu kilometrów i skonsumowany w tej okolicy, jaki by, że tak powiem, z nazwy nie był, on jest zawsze najzdrowszy. Żeby przetransportować produkt do innego miasta czy do innego kraju, to wymaga już pasteryzacji, a pasteryzacja to już jest chemia. Dlatego musimy dbać o to, żeby kupować jak najbliżej na lokalnych rynkach.
Z czarnego bzu.
Chcę taki miód trochę na odporność, taki, żeby na przykład do herbatki i, i tak.
Pyłek.
Wiadomo, że jak rolnik przyjedzie, no to, to jest to pewne, nie?
Pyłek? Pyłek, bo tam pół łyżeczki na, na, na herbatę, jak pan robi.
A nie z trzeciej ręki pośrednictwo, nie?
Jestem małorolnym rolnikiem, ale moje pszczoły oblatują ponad dwieście kilometrów kwadratowych gminy Bełchatów w pięciu miejscach, pasieka stacjonarna, i zbierają to, co na tej powierzchni się znajduje. Przeważnie to jest, ponieważ w lesie są, no to można powiedzieć miód leśny, miód rzepakowy, akacjowy, lipowy z akacją, no i wspaniałe ziołomiody. Trzeba kupować miody od zaufanego pszczelarza, najlepiej w pobliżu, bo w miodzie pyłki są też z tych roślin, które pszczoły zbierają. Jeżeli się w pobliżu mieszka, to spożywając to jest jakby szczepiony się na alergię.
Powiat. To piękna gmina jest, bo ona jest taka dość trochę górzysta.
Małe, średnie gospodarstwa, które wytwarzają wysokiej jakości produkty, mogą tutaj przyjeżdżać i sprzedawać z lepszą marżą, bo wiadomo, jest koszt dojazdu, koszt przygotowania tych produktów, ale bezpośrednio sprzedawać to mieszkańcom, klientom dużego miasta. I jakby po to jest ta inicjatywa, żeby wesprzeć te małe, średnie gospodarstwa, żeby oni za te swoje produkty mogli godziwe pieniążki uzyskać. Poza tym każdy kupujący może się spotkać z tym rolnikiem, z tym producentem, bo to jest też istotne, tak, żeby porozmawiać, kto to wytwarza, jak to wytwarza. Wiemy, że polska żywność jest najlepsza na świecie. Cały świat chce tą naszą żywność polską, kupuje. Eksport polskiej żywności rośnie z, z roku na rok, także powinniśmy tym bardziej przychodzić tutaj i, i kupować, a rolnicy przychodzić i sprzedawać.
Tu jest ricotta, czyli taki serek z samej serwatki.
Mhm.
Gotujemy sto litrów serwatki.
W każdą sobotę będzie ten parking udostępniony od ósmej do piętnastej. Bazarek prosto od rolnika w Łodzi na ulicy Północnej.
Województwo łódzkie to województwo rolnicze, województwo sadownicze. Mamy tutaj miody, mleka, uprawy ziemniaka, kukurydzy, mamy sady, mamy produkcję soków owocowych i warzywnych. Słyniemy również z dziczyzny. Można dużo o tym mówić. Wiele produktów regionalnych znajduje się na liście Ministerstwa Rolnictwa, wpisanych jako nasze dziedzictwo kulinarne. Warto się z tym zapoznawać i warto też kupować te produkty od rolników z różnych części, z Łowickiego, z Wieruszowskiego, z Opoczyńskiego, z Radomszczańskiego, bo naprawdę mieszkańcy Łodzi, o czym czasem, a niestety czasem o tym nie wiedzą, mogą trafić naprawdę na różne rarytasy, o których nie wiedzą i warto tego spróbować.
Kampania informacyjna realizowana przez Łódzki Urząd Wojewódzki w Łodzi.